Dlaczego wciąż tu jestem? Tylko po to, by cierpieć. Co jest? Nie ma dzisiaj chlewu? Dziwne.
Józek.
No co tam?
Chodź tu na chwilę.
Co tam, szefie?
Nie zauważyłeś ostatnio czegoś podejrzanego?
Jest strasznie czysto. W ogóle nie mam nic do roboty dzisiaj.
No właśnie, a nie wiesz może czemu tak jest? Bo nie przypominam sobie, żebym kolejnego sprzątacza zatrudniał.
No w sumie to nie wiem.
Klienci Klopsztang. Nie mamy klientów. Patrzę w komputer i też nic. Tak jakby ludzie nagle przestali jeść kebab.
Faktycznie, ostatnio ich tu ubywa.
Masz się dowiedzieć dlaczego.
Ja. Niby jak mam to zrobić?
Nie wiem, pogadaj z Ferdkiem. Przecież i tak nie masz nic do roboty.
No dobra, wymyślę coś.
No to prędko, bo mam już dziesięciu Ukraińców na twoje miejsce. Siema Józek.
Siema.
Miałeś już pogawędkę z szefem.
Ta. Mamy przewalone. Skąd mu mamy do cholery wytrzasnąć klientów?
No kurde nie wiem. Ale zauważyłem coś podejrzanego.
Niby co?
Zauważyłem nowy lokal w okolicy.
I co w związku z tym?
Nie zgadniesz, co oni serwują.
No co? Pewnie kebab.
Nie można tego świństwa nazwać kebabem. Wsiadaj do wozu. Musisz to zobaczyć na własne oczy.
To tutaj?
No tak.
Kebaby bez mięsa.
Ciekawe, co?
Co ja tak w ogóle mam zrobić?
Dowiedz się czegoś od tego blondaska przy ladzie.
Idziesz ze mną, co nie?
Nie mogę. Już raz mnie wywaliła ochrona.
Świetnie.
A i uważaj na tego gogusia przy wejściu. Silny bydlak.
No dobra, to idę.
Witamy w Los Pollos Kebabos. Co panu dzisiaj zaserwować?
Tak właściwie to ja tu tylko tak z ciekawości. Przechodziłem sobie ulicą i zauważyłem, że macie spore zainteresowanie. Zastanawiam się, z czego to wynika. Macie aż takie dobre żarcie.
Oczywiście, proszę pana. Nasze jedzenie cechuje się dwoma rzeczami. Jest pyszne i zdrowe. Jest tak dlatego, że nasz kebab jest całkowicie pozbawiony mięsa.
Ciekawe. Ale przecież macie tam jakieś mięso.
To tylko smakuje i wygląda jak mięso. Tak naprawdę jest to specjalnie przygotowana przez nas żywność wyprodukowana z użyciem tajnego rodzinnego przepisu. Może zechce pan spróbować?
M, nie mogę, jestem uczulony na, na mięso. Tak.
Ale my nie mamy mięsa.
A no tak. To może powiesz mi, co wykorzystujecie do produkcji.
Nie mogę zdradzić panu naszego sekretu.
Na pewno. A jakbym ci zapłacił?
Proszę się zdecydować i coś zamówić, albo będę zmuszony wezwać ochronę.
Słuchaj ty gnojku. Albo zaczniesz gadać, albo zrobię z twojej twarzy mokrą papkę. Kapujesz. Faktycznie był całkiem silny.
Przecież mówiłem. Rany boskie. Dwóch debili. Podczas gdy wydaliście się sklepać i ośmieszyć, ja próbowałem ratować biznes. Kupiłem nowe mięso. Prosto z Turcji. A uwierzcie mi, nie ma nic lepszego od tureckiego kebaba. Już jest zapłacone, wystarczy tylko pojechać i odebrać. Zrobię to. Klopsztang to zrobi. Dla ciebie mam inne zadanie. Jakie? Weź odpadki z kuchni i idź to porozdawaj na mieście. Widziałem takie coś w telewizji i zadziałało. Dobra, szefie. Teraz ty, Józek. Józek.
No.
Słuchaj mnie teraz uważnie. Dzisiaj o dwudziestej drugiej masz stawić się na parking przy naszym magazynie. Będzie tam czekał mój człowiek razem z pojazdem. Pojedziecie za miasto i wrócicie, prosta sprawa. Rozumiesz? Klopsztang.
A, chyba tak.
Świetnie. To do roboty, panowie.
No dobra, jedziemy z tym. Hej, to z tobą mam jechać?
No a jak myślisz?
No chyba tak, bo ciężarówka stoi za tobą.
No to wsiadaj, bo czasu nie ma.
To gdzie jedziemy?
Szef powiedział, że do gnojnika to do gnojnika.
Do Gnojnika? Byłem kiedyś tam sołtysem.
Wzruszające.
Ej no.
Dobra, pogadamy o tym po drodze.
No dobra, to w drogę.
Dziwne. Wszystko poszło gładko.
A czego żeś się spodziewał? To tylko wycieczka na wieś.
No nie wiem. Ostatnio jest trochę napięta sytuacja. Cholera, co jest? Gdzie ja jestem? O nie, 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 nie. I wtedy nagle zauważyłem, że za nami jedzie B M W E trzydzieści sześć. Nie spodziewałem się, że wrąbie się w nas z pełną prędkością. Gdy otworzyłem oczy, leżałem na drodze, a ciężarówka i cała jej zawartość stała w płomieniach. Musiałem wracać z gnojnika na piechotę.
Dobrze.
Co? Nie denerwujesz się?
Niekoniecznie. Musisz, Józek, zrozumieć jedną rzecz. To moja gra. Ja rządzę tym miastem. Ta ciężarówka to była jedynie przynęta. Teraz już wiem, kto za tym wszystkim stoi.
Kogo to sprawka?
To ci z konkurencji. Byłeś w tej knajpie. Okazuje się, że szefem owego lokalu jest jegomość określany przydomkiem Don Bulwa.
Nie kojarzę.
Świeży koleś w branży. Przykro będzie, gdy jego krótka przygoda zakończy się w najbliższy piątek.
Co masz na myśli?
Jak pewnie dobrze wiesz, odbywa się wtedy festyn. Zaproszono tam sporo szych, a głównym gościem ma być właśnie Bulwa. I właśnie tu wkraczasz ty z Ferdkiem. Podsadzicie bombę pod główną scenę.
Zaraz, zaraz. Chcesz, żebyśmy przeprowadzili zamach?
W czym problem? To tylko taki mały zamach. Zamaszek. Zresztą wiedział, na co się pisze, uderzając w mój biznes.
A jak mamy go rozpoznać?
To akurat nie będzie trudne. Wygląda, jakby uciekł z fabryki pudliszków, a potem zjadł dyrektora generalnego i jego rodzinę. Dodatkowo ma wąsy i nosi przestarzałą beżową marynarkę.
Kurde, sam nie wiem, co o tym myśleć.
Masz zamiar czekać, aż on wykończy nas? Musimy go wyprzedzić. Przecież tamtej nocy jego ludzie prawie spalili cię żywcem. Wymiękasz klopsztang.
Nie. Skądże? Przecież mnie znasz.
No właśnie. To jedź do Hasioka i on ci to wszyściutko wytłumaczy. A i do zobaczenia na festynie.
I jak, widzisz coś?
Ta chytra baba zajumała wszystkie napoje ze stołu.
A co z bulwą?
Przemówienie miało zacząć się o trzynastej trzydzieści. Chyba mamy jeszcze trochę czasu. Tak w ogóle to jaką mamy godzinę?
Już sprawdzam, czekaj.
Serio, nie zabrałeś zegarka? Z kim ja muszę pracować? Jak ty to w ogóle obliczasz?
trzynasta dwadzieścia sześć.
Cholera już? Szybko bierz bombę zza krzaków i biegnij na dół. Tylko pamiętaj, podłóż ją pod główną sceną.
Wiem, przecież nie jestem głupi. Dobra. Dasz sobie radę, Ferdek. Wystarczy podłożyć bombę.
Cholera, gdzie on jest? Proszę o ciszę. Witam was wszystkich na naszym corocznym festynie. Z okazji tej oto uroczystości przygotowaliśmy dla was mnóstwo rozmaitych atrakcji. Ale zanim zaproszę was do świętowania, bardzo prosiłbym o wysłuchanie naszych gości specjalnych. Zapraszam najpierw prezesa firmy Los Pollos Kebabos pana Dona Bulwę, a następnie szanownego pana burmistrza.
Już jestem.
Cicho, zaraz Bulwa będzie przemawiał. Jak było tam na dole? Wszystko poszło zgodnie z planem?
Najwyraźniej tak.
Świetnie. Teraz wystarczy poczekać na fajerwerki.
No ogółem witam. Jak wszyscy zapewne wiecie, ten festyn opłacony został z mojej kieszeni. Z tego powodu życzę wszystkim dobrej zabawy ogółem. Zapraszam was do mojej knajpy na ulicy Hajduka. Serwujemy tam pyszny kebab bez mięsa, który zdominował rynek, niszcząc konkurencję. Tak więc przychodźcie, zamawiajcie i wplajcie. A teraz posłuchajcie tego przygłupa z Zaolzy. Co za buc.
Ej Ferdek. A ta bomba to nie miała już wybuchnąć?
Em, no chyba.
A wszystko żeś tam dobrze poustawiał?
No chyba.
To chyba czy na pewno głąbie.
Na oko było git. Może jakiś kabelek źle podpiąłem.
Teraz mi to mówisz.
Ale spokojnie. Nic się nie stanie. Pewnie nie wybuchnie.
Zapraszamy teraz pana burmistrza.
Drodzy Państwo. Był taki człowiek, który chciał, żeby tu nad Olzą było lepiej. Nazywał się...
Hasiok. Czy my właśnie wysadziliśmy burmistrza Zaolzia?
Na to wygląda. Cholera.
Cholera.
Czy jesteście mi w stanie wytłumaczyć, co tam do cholery się odwaliło?
Nie wiedzieliśmy, że ten cały bulwa skończy tak szybko.
Ja to akurat nie wiedziałem, jak się czas ustawiało. Jełopy. Posłuchajcie mnie teraz uważnie, bo powtarzać nie będę. Jesteśmy po uszy w łajnie. Nie dość, że bulwa dycha, to jeszcze gliny nam teraz siedzą na ogonie. Daję wam ostatnią szansę na odkupienie. Tym razem ja wam pokażę, jak to się robi.
To znaczy?
Idziemy na całość. Dzwonię teraz do swojego starego znajomego z wojska. Nazywa się Mietek, przyjedzie tutaj pod knajpę swoim wozem pełnym sprzętu. Bierzemy bronię, amunicję i idziemy pod lokal tej gnidy. Resztę planu dopowiedzcie sobie sami.
No nie wiem, czy to dobry pomysł. Iść tak na otwartą wojnę.
Słuchaj chłopie. Nie masz tu nic do gadania. Idziesz ze mną albo wyjedziesz stąd na noszach. Wiesz w ogóle, jak się posługiwać tym sprzętem?
Chyba wystarczy wcisnąć spust, a reszta zrobi się sama.
Coś w tym stylu. Tylko mocno trzymaj, bo ta pukawka kopie jak wściekła bestia. Ano i celuj w tę ruderę przed nami. Dobra, klopsztang. Dajmy im popalić. Wystarczy. A teraz poczęstuj ich ogniem, Hasiok. Jasne, szefie. Ha. Ciekawe, kto teraz będzie miał więcej klientów. Dobra robota, panowie. No to chyba wracamy do siebie. Dzieło mojego życia. Zniszczone. Zapłacicie za to. Niech będzie. Załatwimy to po męsku. Ja biorę tłuściocha, a wy we dwójkę tego twardziela.
Cholera, gorąco się zrobiło.
Musimy się stąd zbierać. Hasiok już czeka w wozie.
Spadamy stąd, ale jest jeszcze jedna sprawa. Przeszukałem bulwę i miał przy sobie te klucze. Weź je. Są to klucze do jego magazynu. Idź tam i zniszcz cokolwiek tam się znajduje.
No dobra.
Ja zajmę się nimi. Trzeba sprzątnąć ten bałagan.
Czyli to jest ten wasz sekretny przepis. Te gnidy zatruwały całe miasto pod naszym nosem.